Patrzcie, co mam! To jest Hello Kitty i jej wnętrzności. Musimy to złożyć. Najgorsze w tym jest to, że nie ma żadnej instrukcji. Muszę się kierować swoją intuicją. Mhm. Nie wiem, od czego zacząć, więc najpierw po prostu wszystko wyciągnę, a potem będę kombinować. Mamy dupkę i mamy taką część i podejrzewam, że to ma być jej mózg. Tu wszystko ma swoje miejsce. Może nie będzie aż tak trudno. Nie wiem, po co to jest. Je- jednak nie będzie tak łatwo. Nie wiem. Wydaje mi się, że to powinno iść do jej oczodołu, ale to nie chcę tu się e, trzymać. Ja nie wiem, co mam z tym zrobić. Nie wiem, po prostu nie wiem. Czaszunia. Mostek. Te serduszka na bioderkach są przecute. Przeurocze. Hmm. Rączka. Ja chyba jednak spróbuję to wcisnąć w to oko, nie? No cóż. Czy to trzeba czymś przykleić? No, w ten sposób. To ma wtedy najwięcej sensu.
Kurde, wszystko wypada.
No i dobra. No i, no i nie będzie tego. Nie rozumiem. Głowę trzeba wcisnąć. Aaaa. Mega, mega cute. Ciałko dodajemy. To jest hit. Ta kokardka na tym szkielecie to jest po prostu hit.
Ach, przesunął mi się mostek.
A wyglądało to na dziecinnie proste. I szału dostaję.